Halo? O, tak. Jeśli to znalazłeś, to dosyć dobrze. Ona chciała się znaleźć. Słuchaj, wiem, że to trudne, ale musisz wykorzystać każdą możliwą rzecz, która tutaj istnieje, którą posiadasz w tym pokoju. Naprawdę, tak, nie ma innej opcji. Stąd nie masz już żadnej ucieczki. To, gdzie jesteś, jest w pełni odizolowane. Nie możesz stąd wyjść tak po prostu. Nie, jeżeli go nie pokonasz. Musisz go zrozumieć. Pojąć go. Czemu to robi. Wtedy tylko będziesz wiedział, jak go pokonać. Jednakże musisz na początku poznać to, co widział on. Stąd nie ma tych drzwi. One są gdzieś indziej. Żeby się tam dostać, nie możesz pójść na skróty. Oni patrzą. Oni wszystko widzą. Pamiętaj, że gdzieś on tutaj ciągle jest. To w sumie, jeżeli by na to tak spojrzeć, masz też ograniczony czas. Ona mówiła, że byś się trochę pośpieszył, więc cóż. Możliwe, że jeszcze mnie kiedyś usłyszysz, chociaż nie wiem. To, co się będzie działo potem, będzie zależało już tylko od ciebie. Nie będziesz miał kontaktu ani ze mną, ani z nią. Jak mówiłem, to będzie pustka. Między nami nic. Żegnaj.